Szanowni Państwo, witam. Zaczynamy od horoskopu dla barana. Zobaczymy, co barana będzie czekać w tym tygodniu. Ja bardzo przepraszam, ale w, w, w poprzednim tygodniu niestety byłam chora. Znaczy chora, no jeszcze dalej rozmawiam przez nos. Chora, nie chora, bo alergia mnie dopadła. Jest generalnie jak co roku. Także generalnie no, jeszcze przez nos e, e, rozmawiam. Ale jakoś się spięłam i już jestem u siebie w gabinecie. Już e, jakby e, spotkałam się z, z dwoma klientkami. No i postanowiłam nagrać dla Was właśnie ten horoskop na e, ten tydzień, nie? Dobra, to co? To zaczynamy od baranka. Zobaczymy, co tam u barana słychać. O, u barana jakieś trudności, problemy, kłamstwa związane w pracy lub jakieś może oszustwa, jakieś niedogodności. Także tu uważać na współpracowników, na szefowych, szefów. Tu wygląda na to, że dojdzie do jakiegoś, może niekoniecznie oszustwa, ale jakiegoś kłamstwa, gdzie może będziemy posądzone o coś, co nie, co, czego nie dokonaliśmy. I też jakby z, ze społecznością też tutaj trudności w, w jakieś zmiany mogą dojść, też tutaj poprzez kłótnie. No taki dla barana trochę cięższy tydzień, bym powiedziała, także jakby baran musi uważać w pracy, jak i w domu, żeby nie popaść w konflikty. Zobaczymy, co tam u byka w tym tygodniu. Także, drodzy Państwo, tak jak mówiłam już ostatnio, bardzo bym prosiła, żebyście mi pisali w komentarzach, czy się horoskopy sprawdzają, czy faktycznie jest sens je stawiać. Aczkolwiek już słyszałam od paru moich klientów, że faktycznie są wiarygodne. Także jak najbardziej ja się cieszę w związku z tym i myślę, że będzie, będę to, to, to w dalszym ciągu kontynuować. Jeśli chodzi o byka, to wygląda tutaj na to, że osoba, z którą się pokłóciliśmy yy, lub z którą nie mieliśmy kontaktu, yy, też może być w rodzinie lub yy, nawet i, i z dziećmi, czy z dziećmi, czy tam z, z, z partnerami, to wygląda na to, że ta kłótnia przeminie, że się pogodzimy, ale że może wróci jeszcze do nas jakaś, jakaś koleżanka.
z którą nie mamy kontakt. I też tu wygląda na to, że jakieś spotkanie rodzinne w domu stoi ze niespodzianką, jakby tutaj mieliby rodzice przyjechać. Także takie ogólnie bardzo, bardzo rodzinne i sympatyczne karty dla byka w tym tygodniu. Praca jakby się troszeczkę odwraca, także w tym tygodniu nie będziemy mieli czasu na pracę i na zamartwianie się, bo jakby tutaj wygląda na to, że, że w tym tygodniu będzie czas na zgodę i na jakieś niespodzianki w domu. Dobrze, zobaczymy, co tam u bliźniętej się w tym tygodniu wydarzy. <clears throat> U bliźniaka. <clears throat> U bliźniaka, moi drodzy, w tym tygodniu. Hmm. Oj, bliźniak będzie miał jakieś e, trudne sprawy do załatwienia urzędowe, ale sobie wtedy, ale może i też w związku z pracą. Też wygląda na to, że sobie poradzi w tym, bo bliźniak już jakby ma tutaj wszystko poukładane e, dokładnie. E, też wygląda na to, że przyjdzie satysfakcja w związku z tym wszystkim, że się w, w, powiedzie. No i w pracy też jakby karty dobre. Jeśli chodzi tutaj o mm, związki, to troszeczkę jeszcze jakieś takie trudne sprawy, aczkolwiek przyjdzie jakiś przyjaciel, który nas jakby, jakby nam pomoże, czy, nam, czy spotkamy się z, przyjaciel, z przyjacielem, który jakby rozwiąże nasze yy, zły, no, zły humor yy, związany właśnie z, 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 z ludźmi, którzy, z którzy, z którymi niekoniecznie się będziemy dobrze rozumieć. Także u bliźnięta taki tydzień. Zobaczymy, co tam u raka w tym tygodniu się wydarzy. U nas we Wrocławiu bardzo gorąco. Ja mam <clears throat> taką nadzieję, że u Państwa też. Aczkolwiek tak, taki gorąc to już jest trochę przesadnie. Czy, czy człowiek, człowiekowi po prostu pot leci z, z czoła. Przepraszam, już mi się karta jakaś tutaj e, niestety wyśliznęła. Ale ja sobie na szczęście siedzę w moim chłodnym gabinecie i jakby e, e, czekam, aż, aż e, już przeminie trochę to słońce, nic zajdzie i, i dopiero wtedy się stamtąd wynurzę, bo, bo faktycznie idzie oszaleć. Mam nadzieję, że Państwo sobie leżą pod parasolką, piją jakiegoś, jakiś zimny napój, jakąś lemoniadę. Dobra, co tam u raków? Rak w tym tygodniu Wygląda na to, że tutaj no też trudności u raka, ale wygląda na to, że przyjdzie jakaś pomoc na dłoń, jakaś kobieta pomoże nam w, w załatwianiu jakichś spraw. Też tu wygląda na to, że u raka też bardziej właśnie nie będziemy siedzieć w domu, będziemy bardziej wychodzić, wyjeżdżać do rodziny, do znajomych. Także u raka jakby na razie karta taka, bym powiedziała, bardzo wolna, bardzo przyjazna, ale też i jeśli mamy jakieś sprawy do załatwienia, to ktoś nam w tym pomoże, nie? Praca jakby się, praca jakby i pieniądze trochę się od raczka odsuwają, ale wiadomo, praca nie, praca nie zając, nie ucieknie, więc tutaj, tutaj bardziej się koncentrujemy na tych sprawach, które jeszcze musimy załatwić, a tak to wygląda na to, że raczek będzie miło spędzał czas ze swoimi znajomymi, z rodziną, nie? Dobra, zobaczymy, co tam u lwa w tym tygodniu się wydarzy. Okej, dla lwa. No, lwa, bardzo pozytywna karta. Będziemy zadowoleni z tego, co dokonamy, co dokonaliśmy do tej pory. Nawet dostaniemy jakieś pochwały. Na razie kondycja finansowa słaba. Też wygląda na to, że tutaj też u lwa przyjdzie, przyjdzie jakaś wiadomość w związku z, z jakimiś urzędami, których, który, który, który nie będziemy zbytnio zadowoleni, ale wiadomo, jak sobie to wszystko ładnie poukładamy, to i też, to i też z tego będziemy zadowoleni. Ogólnie ładna karta w związku z, z samopoczuciem, z tym, co dokonaliśmy już do tej pory. Wygląda na to, że tu będziemy z, z, sami na siebie dumni, jak to lew potrafi być dumny z siebie, to i w tym tygodniu na pewno, na pewno sobie, sobie z tym wszystkim też poradzi. Dobra, zobaczymy, co tam u panny. No, może zrobimy, może mi się uda wgrać cały film, bo ostatnio to te filmy takie pół na trzy dzielone znaki, żeby Państwu jakby nie mm, nakładać tych informacji w związku z innymi, ale to jednak się jakoś nie udaje, żeby wgrywać w to wszystko, także może chociaż po, po podzielę chociaż na pół, żeby nie trzeba było całych znaków oglądać od razu, od razu. No bo potem jakby coś mi się tam urywa i też, też już było taki przypadek, że jakieś znaki w ogóle się nie wgrały, nie? Także ja wiem, że ja jestem osobą taką dosyć e, e, tutaj e, jakby technicznie niekoniecznie uzdolnioną, zawsze mi coś tutaj wypadnie, ale to już chyba w związku z moim wiekiem po prostu, bo <laughs> tak już bywa. E, aczkolwiek e, ja się tam co do komputera i do telefonu bardzo dobrze się orientuję, bo jakby też i prowadzę swoją agencję pracy tymczasowej, ale, ale zawsze mi coś się tutaj, coś mi się yy, nie tak, nie wgra mi się tak, jak powinno. Dobra, yy, to teraz <clears throat> u panny wygląda na to, że przyjdzie przypływ gotówki, yy, tutaj związane z jakąś, z jakąś, jakąś spółką, z, z jakimiś ludźmi, może być z rodziną, to to, co sobie zaplanowałyśmy, czy zaplanowaliśmy, to to wyjdzie. I w związku z tym wychodzi na to, że pojedziemy gdzieś, będziemy gdzieś zwiedzać, jakaś pozytywna yy, podróż nas tutaj czeka, jakaś, jakaś, jakiś wyjazd, gdzie nawet nie wydamy za dużo gotówki, a będziemy szczęśliwi. Także dla panny bardzo ładny tydzień i jakby wszystko to, co, co powinniśmy zrobić, to właśnie w tym tygodniu, nie? W związku z urlopem, z, czy tam z wycieczką, jak, <coughs> jak się uda, nie? <clears throat> Dobra. <coughs> Zobaczymy, co tam jeszcze dla wagi <clears throat> w tym tygodniu. <coughs> Przepraszam bardzo, ale tak jak mówię, no <clears throat> rzuca mi się właśnie z <clears throat> zatok na płuca. A to w każdym roku mam tą alergię na trawy niestety, a tu ludzie niestety się e, <clears throat> zabrali za to koszenie. I to najgorsze dla mnie jest, bo wtedy się te właśnie te <clears throat> pyłki od trawy się unoszą i ja to wdycham. Teraz faktycznie powinnam chodzić w masce. <clears throat> Dobra, zobaczymy, co tam szybciutko uwagi i teraz na wadze zakończymy, a, na następ-, a następny już wgram inny film, nie? Jeśli chodzi o wagę, to tutaj ktoś może nas oszukać w związku z jakimś telefonem, albo możemy czekać na jakiegoś, na jakiś telefon od kogoś, czy to od faceta, czy to od kobiety. To tu wygląda na to, że no, może się to wcale nie udać. Możemy długo czekać na, na tą wiadomość. Może ktoś nas też oszukać w związku z jakimś przyjazdem, wyjazdem, jakimś właśnie, czy, czy, czy spotkaniem, że nie wyjdzie, nie? Także tu wagi muszą mieć na to zwrócić uwagę. Ja bym powiedziała, że w związku miłosnym bardziej.
No i wygląda na to, że uwagi się lep-, polepszają finanse i wygląda też na to, że dobrze, dobrze się tutaj będzie wszystko układać, jeśli jeszcze troszeczkę przeczekamy i przetrwamy, bo jesteśmy na dobrej drodze. E, wygląda na to, że właśnie już, e, jeszcze troszeczkę i już przyjdą dobre finanse, także parę tygodni, nie? Jeśli mamy jakiś plan, który ciągniemy go, czy pracujemy, to wygląda na to, że, że już niedługo z tego będzie gotówka, nie?